Czy zastanawiałeś się kiedyś, co różni ludzi, tych, którzy mają w życiu dużo pieniędzy, którzy potrafią zapewnić sobie dobrą sytuację finansową i bezpieczeństwo finansowe dla swojej rodziny, od tych ludzi, którzy wiecznie borykają się z kredytami, pożyczkami, którzy wiecznie mają za mało? Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie błędy w myśleniu popełniają właśnie ci drudzy ludzie, ten film jest właśnie dla ciebie. Zaczynajmy więc. Dla osób, które są tutaj po raz pierwszy, nazywam się Krzysztof Król i moi drodzy, w dzisiejszym filmie chcę przedstawić wam piętnaście błędów w myśleniu, piętnaście błędów finansowych. piętnaście błędów, które jeśli będziesz je ciągle popełniać, notorycznie popełniać, to sprawią po prostu, że przez całe swoje życie będziesz biedny, czyli będzie ci brakować, zgodnie ze słownikiem języka polskiego, brakować pieniędzy zawsze na jakieś nawet podstawowe potrzeby, po to, żeby zapłacić czynsz, żeby mieć na jedzenie, czy po to, żeby właśnie zapewnić jakiś dobry poziom dla swojej rodziny. W dzisiejszym filmie, tak jak mówię, piętnaście będzie właśnie tematów, które każdy i każda z was, moi drodzy, w swoim życiu powinien sobie przeanalizować i jeśli coś jest nie tak, to je skorygować. Jedziemy po kolei. Punkt pierwszy to jest to, że pieniądze to jest zło. Jest wiele osób, które no niestety jeszcze przenoszą pewne e, przekonania, przekonania z poprzedniego systemu, czyli z systemu komunistycznego, w którym wszyscy mieli mieć porówno, niezależnie czy się stoi, czy się leży, tam tysiąc pięćset się należy, tak? E, więc ludzie wzięli jakieś przekonania z tego systemu, e, takie socjalistyczne, komunistyczne, stalinowskie, że pieniądze to jest źródło wszelkiego zła. I to jest oczywiście przekonanie błędne, chociażby z tego powodu, że pieniądze to są albo po prostu papierki, czy jakieś kawałki metalu, czy liczby na koncie, więc one nie mogą być ani dobre, ani złe. Jest to jakaś forma reprezentacji, e, reprezentacji, którą wymyśliliśmy sobie po prostu, żeby łatwiej, moż- łatwiej można było się wymieniać różnymi produktami czy usługami. Dawniej ludzie, zanim w ogóle powstał pieniądz, to wymieniali się głównie barterowo. Głównie barterowo, czyli no, przychodził jeden gość, który powiedzmy uprawiał ziemniaki, do drugiego gościa, który był kowalem i robił jakieś narzędzia, no i on mu zaproponował na przykład trzy worki ziemniaków w zamian za jakieś narzędzie. No i mogli się tak dogadać. Problem się pojawiał wtedy, kiedy ten gość już na przykład, co robi narzędzia, nie potrzebował ziemniaków, a dalej chciał sprzedać młotek. I po to ludzie wymyślili właśnie prostszą formę, czyli jakiś symbol wartości właśnie jako pieniądz. No i już od y, tysięcy lat jakoś z tym pieniądzem żyjemy. No i teraz y, ludzie, którzy uważają, że to jest zło, no to niech sobie wyobrażą, co jakby te pieniądze nie istniały. Co jakby te pieniądze nie istniały, nie? <laughs> Więc bez nich w ogóle życie byłoby w dzisiejszych czasach w zasadzie niemożliwe, no chyba żebyśmy stworzyli właśnie utopijną komunę, ale no, mam nadzieję, że to się nigdy nie zdarzy. Punkt drugi to jest to, że bogaci ludzie są źli. Bogaci ludzie są źli. Znowu jest to całkowicie błędne przekonanie, ponieważ nie ma żadnych, absolutnie żadnych badań naukowych, które dowodziłyby, że człowiek, który ma więcej pieniędzy... O, ninja, nie przeszkadzaj. Który, człowiek, który ma więcej pieniędzy, jest człowiekiem złym, że nagle jak ktoś staje się bogaty, to wchodzi w niego jakiś, kurczę, wirus diabelski, który sprawia po prostu, że on się staje złym człowiekiem.
Z tego, co ja zauważyłem w życiu, to pieniądze absolutnie nie jest tak, że zmieniają ludzi. Raczej pieniądze uwydatniają to, jaki ktoś był. Czyli jeśli ktoś był złym człowiekiem i nie miał pieniędzy, jak będzie mieć pieniędzy, będzie złym człowiekiem na większą skalę. Jeśli ktoś był z kolei dobrym człowiekiem, to też mając pieniądze będzie mieć więcej możliwości, żeby to dobro dookoła czynić. I pieniądze nie zmieniają ludzi, pieniądze nie sprawiają, że ktoś jest zły. Czy, nie wiem, w więzieniu siedzi najwięcej osób, na przykład sami bogacze siedzą? Że oni tylko popełniają przestępstwa? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Myślę, że jest yy, i dużo ludzi, którzy są bogaci i są źli, jest dużo ludzi, którzy są bogaci i są dobrzy, jest tak samo dużo ludzi biednych, którzy są źli i jest dużo ludzi biednych, którzy są dobrzy. I tutaj ilość pieniędzy, które ma, nie mają <laughs> znaczenia, nie mają powiązania z twoją moralnością czy z twoją etyką. Punkt trzeci jest taki, że bogaci ludzie mieli farta. No to jest znowu myślenie, które z kolei wynika z tego, że te osoby chcą tłumaczyć swoją biedę tym, że po prostu mieli pecha w życiu. No i o ile oczywiście, że może tak się stać, że jeden człowiek rodzi się w biednej rodzinie, inny człowiek rodzi się w bogatej rodzinie. Ale żyjemy obecnie na szczęście w takich czasach, nie w czasach średniowiecza, kiedy jak się urodziłeś chłopem, to chłopem prawdopodobnie pozostałeś, tylko żyjemy w czasach, w których nawet człowiek pochodzący z bardzo biednej rodziny może ustawić się bardzo dobrze w życiu. Może się wyedukować, tworzyć wartość dla innych ludzi, stworzyć jakiś biznes czy karierę i dzięki temu dojść do dużych pieniędzy. Zwłaszcza, że z moich obserwacji znowu, to subiektywnych obserwacji, z tego, co mogłem obserwować i widzieć, no to przeważnie dzieciaki wychowane właśnie w jakichś bogatych rodzinach niespecjalnie miały ochotę zarabiać pieniądze, niespecjalnie miały ochotę coś robić, a to ludzie właśnie, którzy wychowali się w tych rodzinach biednych albo średnich, na średnim poziomie, mieli właśnie ten głód, to ciśnienie dążenia do czegoś i coś fajnego w życiu swoim stworzyli. Kolejna rzecz. Punkt czwarty. To jest to, że pieniądze nie rosną na drzewach. To jest znowu jakieś takie powiedzenie ludzi, którzy no zupełnie nie, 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 nie wiedzą, o co w pieniądzach tak naprawdę chodzi. Pieniądz po prostu symbolizuje wartość, którą ty wytworzysz dla innych ludzi. I oczywiście nie rosną na drzewach, no chyba że jesteś sadownikiem i sprzedajesz jabłka, no to twoje pieniądze wtedy <laughs> rosną na drzewach faktycznie, pakujesz je później do skrzynek i wymieniasz już na, na tą zwykłą kasę. Natomiast pieniądze po prostu symbolizują wartość. Więc yy, i możemy znaleźć różne okazje, żeby i szanse, żeby zarabiać pieniądze. Możemy znaleźć okazję, żeby skalować to, co robimy i mieć tych pieniędzy dużo więcej. I, i czasem jest, jest to możliwe, żeby nawet bardzo łatwo to zrobić. Wcale biznes czy twoja kariera nie muszą być jakoś trudne. Raczej powinny być właśnie wycelowane w ten sposób, żeby wytworzyć jak największą wartość dla innych ludzi, bo jeśli wytworzysz dużą wartość dla dużej ilości osób, to po prostu zarobisz dużo kasy. I tutaj zanim przejdziemy do następnego punktu, to od razu chcę cię zaprosić gorąco na dwa szkolenia, które poprowadzę dla was już w najbliższą niedzielę. O godzinie trzynastej będzie to szkolenie z marketingu internetowego, czyli znowu szkolenie, na którym, moi drodzy, pokażę wam właśnie, jak odnaleźć się w tym marketingu internetowym, jak zarabiać pieniądze wykorzystując do tego internet, w jaki sposób promować swoją firmę, jeśli już masz swoją firmę albo planujesz ją założyć, właśnie wykorzystując do tego internet. Szkolenie będzie całkowicie darmowe o godzinie trzynastej w niedzielę.
Natomiast o godzinie siedemnastej poprowadzę dla was szkolenie na temat tego, jak zarządzać swoimi finansami. I to szkolenie będzie znakomitym dopełnieniem dzisiejszego filmu. Oczywiście będzie tam mnóstwo tematów, bo chcę na tym szkoleniu pokazać wam właśnie, jak zaplanować swoją finansową przyszłość. Chcę pokazać wam, w jaki sposób zarządzać tymi swoimi pieniędzmi z miesiąca na miesiąc i również... <laughs> Ninja, zaraz się z tobą pobawię, spokojnie, poczekaj, poczekaj, bo mi utopisz telefon. E, <laughs> więc na szkoleniu o siedemnastej, moi drodzy, chcę wam tak samo pokazać właśnie, jakie największe błędy ludzie popełniają, jak zbudować wolność finansową, jak zapewnić dla siebie i swojej rodziny bezpieczeństwo finansowe, jak to liczyć. Pokażę wam wiele symulacji właśnie waszej wolności finansowej w przeciągu dziesięciu, dwudziestu lat, że można już dojść naprawdę do fajnej sytuacji finansowej, więc już teraz zatrzymaj ten film i zapisz się na te obydwa szkolenia. Ponieważ dostaniesz za darmo, za darmo wiedzę o trzynastej i o siedemnastej w niedzielę, bardzo wartościową, która na innych szkoleniach nawet kosztuje po kilka tysięcy złotych. Więc zatrzymaj teraz ten film, w przypiętym komentarzu czy w opisie filmu znajdziesz właśnie linki do zapisu i zaraz wracamy ponownie. No, mam nadzieję, że się zapisałeś, bo jak nie, to co to ma być? Nie wolno odkładać na później takich decyzji, więc od razu to zrób, a my jedziemy dalej z tematem. Punkt piąty to jest to, że ludzie często, zwłaszcza ludzie właśnie, którzy nie mają pieniędzy, ludzie biedni, mówią, że ktoś się sprzedał. Było kilka lat temu, teraz już jest to mniej, bo wie, wiele osób już zrozumiało na przykład, że na YouTubie wiele osób w jakiś sposób zarabia pieniądze, tak? Że nie robią charytatywnie tego, tylko w jakiś sposób zarabiają pieniądze. Natomiast dawniej, do dzisiaj zresztą to się zdarza, ale dawniej było ogromne, o, ogromnie popularne przekonanie, że ktoś się sprzedał. Że był jakiś YouTuber, który nagrał dla ludzi pięćset filmów, siedział, montował to, poświęcił kilka lat swojego życia na to i nagle ten YouTuber na przykład wchodził we współpracę z jakąś firmą, żeby właśnie promować jej produkty, nie? Żeby coś sobie w końcu z tego zarobić, a nie tam tysiąc złotych miesięcznie z reklam. I od razu w komentarzach było, ten się sprzedał w ogóle, o jak mogłeś i tak dalej. Do dzisiaj niektórzy ludzie w ten sposób do tego podchodzą, że ich po prostu w oczy kole, jak ktoś śmie zarabiać pieniądze za swoją pracę. No to jest właśnie myślenie ludzi biednych, którzy są na etacie, którzy zupełnie nie rozumieją tego, że człowiek może prowadzić swój biznes, że może być samozatrudniony, że może być freelancerem, czy nawet, że może być youtuberem i może po prostu zarabiać w ten sposób pieniądze i chcieć zarabiać pieniądze w ten sposób. I wtedy powinni taką osobę wspierać. Będą jego, będąc jego lojalnymi widzami, to powinni go wspierać, żeby on miał więcej pieniędzy, będzie miał lepszy sprzęt, będzie lepsze filmy kręcił, będzie bardziej wyluzowany, więc będzie mógł się bardziej skupić nie na tym właśnie, żeby mieć jak najwięcej wyświetleń, tylko robić jak najbardziej wartościowe filmy, nie? Więc to jest kolejny błąd w myśleniu. Kolejna rzecz, punkt szósty, to jest to, że ludzie biedni trwają w swoich błędnych przekonaniach. Czyli oni po prostu jak beton. Możesz im tłumaczyć. Ja bardzo często to zauważyłem, że daję ludziom na wyciągnięcie ręki po prostu wiedzę, nie?
Wiedzę, jak te pieniądze zarabiać, jak nimi zarządzać, a tam jakiś hejter w komentarzu po prostu coś tam będzie be, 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 paplać. Czyli ci ludzie po prostu nawet nie wysłuchają. Podałbyś im nawet, no jakby istniało, nie istnieje oczywiście jakieś złote rozwiązanie, ale dałbyś im złoty sposób, który by po prostu wymagał od nich włożenia jakiejś pracy i nie wiem, przeczytania książki, nauczenia się czegoś, to oni są oporni na wiedzę, oporni na jakąkolwiek sugestię i cały czas przez całe swoje życie popełniają te błędy. Czyli ktoś idzie na przykład, bierze chwilówkę, nie? Bierze chwilówkę, zauważa później, że kurczę, no za cztery miesiące spłacił chwilówkę, ale musiał drugie tyle spłacić, bo tam jakieś kary dołożyli, prowizje, oprocentowanie drakońskie, lichwiarskie i sumarycznie wyszło mu, że musiał drugie tyle pieniędzy zapłacić. I myśli sobie, cholera, no kupiłem sobie telefon cztery miesiące wcześniej, a zapłaciłem jak za dwa. No to dobra, to już więcej tej chwilówki nie wezmę, a za miesiąc bierze następną chwilówkę, bo musi sobie kupić telewizor, konsolę czy felgi do samochodu, nie? Więc trzeba wyciągać, nawet jeśli popełniasz w życiu jakieś błędy, to trzeba wyciągać z nich wnioski. Trzeba nauczyć się wyciągać wnioski, myśleć logicznie, bo normalnym jest, że w życiu popełniamy błędy. Ale nienormalnym jest, żeby nie wyciągać z tego wniosków, żeby popełniać te same błędy przez cały czas, nie? Więc nie popełniaj tych samych błędów finansowych, jak zauważyłeś, że na przykład pożyczanie pieniędzy nie jest dobre. Że pożyczanie pieniędzy nie jest dobre. Ja już nauczyłem się w czasach liceum po prostu, że pożyczanie pieniędzy nie jest dobre. Nigdy nie widziałem wdzięczności z czyjejś strony, a wręcz przeciwnie, była część osób, które po prostu później zrywały ze mną kontakt, unikały telefonu, jak człowiek chciał, żeby oddali w końcu te pieniądze. Nie dość, że się zachowali jak złodzieje, no bo ktoś to pożyczy od ciebie pieniądze i ci nie odda, tak samo jakby ci ukradł z portfela czy z domu, nie? Więc jest zwykłym złodziejem. To jeszcze później y, mieli do ciebie pretensje, że ty y, chcesz od nich te pieniądze odzyskać, nie? Więc ja przestałem już w czasach liceum, jakieś, no ile to było, z dwadzieścia lat temu, przestałem ludziom pożyczać pieniądze i jestem z tym bardzo szczęśliwy. Jak komuś mam ochotę pomóc, to mu mogę dać te pieniądze, żeby później się za kimś nie wozić. Natomiast ja też zauważyłem, że jeśli ktoś pożycza te pieniądze, to dawanie mu pieniędzy nie jest żadną pomocą tak naprawdę. Nie jest żadną pomocą, bo jeśli on nie ma tych pieniędzy teraz, to prawdopodobnie za miesiąc czy za pół roku dalej nie będzie mieć tych pieniędzy. Dalej nie będzie mieć tych pieniędzy. I jeśli już ktoś potrzebuje pieniędzy pożyczyć, powinien iść do banku. Jeśli bank mu nie daje, to znaczy, że ma ku temu powody. To znaczy, że ten człowiek nie wygląda wiarygodnie i znaczy, że ten człowiek prawdopodobnie nie będzie miał jak oddać tych pieniędzy. Albo niech pożyczy od swojej najbliższej rodziny, która później będzie się z nim użerać. Więc to jest znowu kolejna dobra zasada. Niektórzy ludzie po prostu jak grochem w piach, albo włażą w jakieś piramidy finansowe, ładują się w jakieś nowoczesne biznesy, piramidy finansowe i tak dalej, nie? W których tracą pieniądze, a później za pół roku robią dokładnie to samo, licząc, że tym razem będzie inaczej. Więc nie popełniaj tych samych błędów kilkukrotnie. Kolejna rzecz, punkt siódmy, to jest to, że ludzie biedni uważają, że tylko ciężką pracą można się dorobić. I o ile ja uważam też, że czasem, no kurczę, trzeba pracować dużo. Zwłaszcza jeśli chcesz mieć dużo pieniędzy, no to musisz czasem pracować dużo. Ja miałem momenty takie w życiu, bo już biznesy i swoje firmy prowadzę od w sumie, no jak mam trzydzieści siedem lat, no to od dziewiętnastu lat.
I miałem takie okresy w życiu, że czasem przez kilka tygodni czy parę, kilka miesięcy pracowałem po kilkanaście godzin dziennie od poniedziałku do niedzieli. Zdarzały się takie okresy i potrafię ciężko pracować, potrafię pracować rzetelnie, potrafię się przyłożyć do czegoś. Natomiast należy też pracować przede wszystkim mądrze. Mądrze, bo to, popatrz, to jest yy, liczenie tylko na to, że jeśli ty jesteś zmęczony i dużo czasu na to poświęcasz, to to jest dobre. To jest takie samo, jakbyś miał, popatrz, do wykopania jakiś rów. I możesz albo łopatą ten rów kopać przez tydzień, albo pójść, wynająć koparkę, co oczywiście no trochę wygeneruje kosztów, więc mniej pieniędzy zarobisz, ale wynająć na przykład koparkę i wykopać ten rów w pół dnia. I mieć pozostałe sześć i pół dnia na zarabianie pieniędzy w inny sposób, albo po prostu dla siebie, dla swojej rodziny i dla swoich bliskich, nie? Więc trzeba, owszem, czasem pracować ciężko, ale przede wszystkim mądrze. Przede wszystkim zrozumieć właśnie, skąd się pieniądze biorą, a o tym będziemy też mówić w niedzielę. No i gdzie się zarabia te pieniądze największe. Dalej, kolejna rzecz, punkt ósmy, to jest to, że osoby biedne uważają, że bieda to jest przeznaczenie. Czyli tak w jednym z poprzednich punktów, nie? Że, że to, że ktoś jest bogaty czy biedny, to jest kwestia szczęścia. Nie uważam, że tak jest. No poza dzieciaczkami, które mają bogatych rodziców, których w Polsce akurat dużo nie ma. No ja, szczerze mówiąc, dopiero chyba na studiach poznałem jakieś pierwsze, pierwszych ludzi, którzy faktycznie od rodziców dostali pieniądze. A w podstawówce i w liceum miałem albo ludzi, którzy pochodzili z biednych rodzin, albo z takich na średnim poziomie, gdzie wcale się w domu nie przelewało, nie? Więc wcale myślę tak dużo w skali polskiej nie ma, może tam Warszawka ma trochę więcej. <laughs> Natomiast w skali polskiej tak dużo tych ludzi wcale nie ma i większość ludzi w Polsce, którzy są bogaci, jednak dorobili się sami tych pieniędzy. Sami się dorobili tych pieniędzy, doszli do tego ciężką pracą z jakimś tam ułamkiem polityków, którzy wiadomo na czym się dorobili. <laughs> Dalej. Kolejna rzecz, punkt dziewiąty, to jest to, że ludzie biedni liczą, że wygrają pieniądze. No, loteria, moi drodzy, to jest najgłupsze, co można robić w ogóle. Prawdopodobieństwo, jeśli ktoś w ogóle zna jakieś podsta- podstawy matematyki z podstawówki, nie? To potrafi sobie jasno policzyć, że prawdopodobieństwo wygranej na loterii jest tak małe, że jest praktycznie zerowe. To już masz większe szanse, że naprawdę znajdziesz na, na ulicy walizkę pieniędzy, bo ktoś akurat zgubił milion, milion dolców w walizce, nie? I jest to tak małe prawdopodobieństwo, że nie ma w ogóle sensu nawet się tym zajmować, marnować nie tylko swoich pieniędzy, ale też swojego czasu i swojej uwagi i przede wszystkim nie ma co budować sobie takiego złudnego przeświadczenia, że tobie się uda. Ja miałem też błędne myślenie na przykład, yy, związane z prawdopodobieństwem, licząc na to właśnie, będąc tam dwudziestolatkiem, który dopiero zaczął robić biznesy i liczyłem też na to, że będę yy, mieć historię taką jak założyciel na przykład Facebooka, czy jakichś innych tam znanych portali, czy takie wielkie historie sukcesu, nie? Gdzie jakiś młody człowiek doszedł od razu do miliardów i stworzył coś wielkiego na skalę światową.
Myślałem właśnie błędnie w ten sposób i wiecznie jakby czekałem na to. Czekałem na ten moment, że, że wreszcie stworzę ten biznes taki mega, który wystrzeli w ciągu roku na nie wiadomo co. Później dobrze, że się nauczyłem trochę innego myślenia. Myślenia takiego, żeby budować swój majątek konsekwentnie, sukcesywnie, w długim terminie i w oparciu o solidne fundamenty. Czyli nie o szansę jedną na milion czy jedną na miliard, że mi się uda, tylko o szansę taką, że mam pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent szans, że mi się uda, no bo robię jakiś biznes, który ma solidne podstawy, generuje wartość dla ludzi, wyciągam wnioski, ulepszam go cały czas, yy, później tworzę następny i następny i w końcu po prostu dojdę do tych dużych pieniędzy. No i doszedłem i dzięki temu właśnie jestem tu, gdzie jestem, nie? Kolejna rzecz. E, punkt dziesiąty, że ludzie, ludzie biedni myślą, że pieniądze to jest tylko luksus. Bardzo często spotykam się też z takim myśleniem u ludzi, że a po co mi te pieniądze, ja to w ogóle nie potrzebuję jakichś tam Mercedesów, nie, potrzebu- nie potrzebuję tam Ferrari czy złotych zegarków, mi wystarczy to, co mam. E, no niestety, w, moi drodzy, pieniądze to nie jest tylko luksus. To nie jest tylko luksus, bo ja was wcale nie namawiam, żebyście wy, nie wiem, popadali w jakiś właśnie materializm, że, że koniecznie musicie mieć najlepszy, najdroższy samochód, najlepszy, najdroższy telefon, najlepszy, najdroższy komputer, bo sam tak nie robię i uważam to po prostu za, za głupie. Natomiast... Natomiast pieniądze po prostu są potrzebne w naszym życiu. Do wielu innych tematów niż tylko kupowanie sobie niepotrzebnych bajerów. Są potrzebne chociażby do tego, żeby zapewnić opiekę medyczną dla siebie i dla, dla swojej rodziny. W sytuacji takiej, kiedy przychodzisz na S O R, to jest słynne sytuacje w Polsce, gdzie ludzie przychodzą, czekają całą noc, żeby ich ktoś łaskawie przyjął, leżą gdzieś pół, półumierający na, na, na korytarzu, nie? I żeby nie być w takiej sytuacji, żeby twoje dziecko na przykład półumierające, nie wiem, po wypadku jakimś nie leżało gdzieś na jakimś korytarzu w starym, obdrapanym szpitalu, tylko zapewnić mu dobrą opiekę medyczną, nie? Na poziomie, żeby być jak człowiek obsłużonym, żeby móc y, na przykład podróżować sobie po świecie, żeby móc, jeśli zepsuje ci się samochód, to naprawić ten samochód, a nie znowu popadać w jakieś długi. Że jak zepsuje ci się lodówka w domu, to nie jedziesz gdzieś na szrot i nie kupujesz kolejnej zardzewiałej, tylko żeby się było stać, żeby sobie kupić nową lodówkę, czyli żeby zapewnić sobie po prostu godne warunki życia. Godne warunki życia. I przede wszystkim po to są potrzebne pieniądze, żeby mieć jakieś bezpieczeństwo, zabezpieczenie. Bo wiele się sytuacji może przydarzyć, tak jak teraz, no moi drodzy, w ostatnim czasie zdarzyła się pandemia i zobaczcie, jak wiele osób było zupełnie niegotowych na to. Żyli od pierwszego do pierwszego i licząc na to, że zawsze będzie po prostu kraina mlekiem i miodem płynąca. I zapomnieli, że przez setki lat jednak ludzie to mieli epidemię co chwilę, co chwilę wojny, co chwilę jakieś wielkie, wielkie, duże problemy, nie? I, i ludzie zapomnieli, żyjąc sobie po prostu w swoim ciepłym, ciepłym mieszkanku, zapomnieli o tym w ogóle, że coś się może złego zdarzyć. No i nagle wiele osób po prostu zostało no, praktycznie nago na środku ulicy bez majtek.
Bo stracili pracę, bo biznes mieli też do ostatniej złotówki dopięty, więc jednego miesiąca nie byli w stanie przetrwać. Widziałem tam ludzi, co miesiąc, dwa i w ogóle nie byli w stanie funkcjonować. No, jak człowiek prowadzi biznes, to powinien mieć zabezpieczenie, płynność finansową, no takie nowe pojęcie dla niektórych. Płynność finansową, zabezpieczenie, żeby ten biznes nie był oparty właśnie o jakieś słomiane nogi, tylko miał solidne podstawy, że nawet jak na pół roku ci się wysypie z jakiegoś powodu, bo nie wiem, dostawca ci się wysypie, albo nagle właśnie będzie jakaś, zmieni się sytuacja gospodarcza na świecie, to żebyś był w stanie prze-, przetrwać, albo działać wtedy elastycznie, przebranżowić się i po prostu działać mądrze. Ale tak samo jak jesteś na etacie, tak samo trzeba budować swoją właśnie poduszkę finansową, e, trzeba... E, działać mądrze, trzeba przewidywać pewne sytuacje albo chociaż się zabezpieczać, nie? I tak jak mówię, pieniądze to nie jest tylko luksus. Pieniądze są nam potrzebne do życia, obiektywnie są potrzebne do życia. Bo żeby wynająć sobie mieszkanie, przeżyć, mieć na jedzenie, na właśnie na, na, na lekarza, jakoś żyć godnie i jeszcze mieć coś ciekawego w tym życiu, to już jest potrzebne trochę więcej pieniędzy niż tylko minimum i życie od pierwszego do pierwszego. Dalej, punkt jedenasty. To wiele osób mówi, że w Polsce się nie da. No w Polsce się nie da? Hmm. To myślę, że statystyki pokazują co innego. No moi drodzy, jak już chcemy powtarzać jakieś, powielać jakieś slogany, to warto się zastanowić nad tym, czy one w ogóle mają rację. Akurat czy w Polsce się da, czy w Polsce się nie da, to możecie sobie sprawdzić w statystyce. Jak patrzyłem tam chyba z rok czy dwa lata temu właśnie w, w statystyki, to w Polsce było dziesięć tysięcy osób, które zarobiły w ciągu jednego roku powyżej miliona złotych. Czyli nie tylko tych, co mają milion już, bo przez dziesięć lat zbierali, tylko dziesięć tysięcy osób po prostu zarobiło bańkę w ciągu jednego roku. A niektórzy oczywiście więcej. No więc się chyba da. I nie wszyscy byli jakimiś oszustami, nie wszyscy byli e, mafiozami, nie wszyscy byli politykami, <laughs> tylko, e, tylko niektórzy ludzie faktycznie zarobili te pieniądze, pieniądze, wytwarzając dobrą wartość dla innych ludzi. I będąc dobrej jakości specjalistami, czy to w biznesie, czy w swojej po prostu branży, nie? Czy w swoim zawodzie. Więc da się zarobić w Polsce, da się zarobić w Afryce. Też są bogaci ludzie. Oczywiście wiadomo, w Afryce będzie trudniej, ale my mamy to szczęście, że jesteśmy w Polsce, w Europie, nie jest to żaden kraj trzeciego świata i możliwości zarabiania pieniędzy są ogromne. Zresztą ja podróżowałem dużo po świecie i każdy kraj ma swoich bogatych ludzi, jeden ma mniej, drugi więcej, ale akurat Polska no, jest tutaj w bardzo dobrej, myślę, sytuacji i rozwija się dużo lepiej niż na przykład y, kraj Europy Zachodniej. Punkt dwunasty jest taki, że ludzie biedni słuchają byle kogo. Słuchają porad od ludzi, którzy są biedni. No jaki to ma sens? Jaki to ma sens? No właśnie, e, słuchają porad od swoich rodziców, którzy są biedni, od swojej rodziny, wujków, ciotek, którzy, którzy są biedni, od swoich znajomych, którzy nic nie mają. No i jaki jest sens słuchać chociaż jednej porady od takiego człowieka? Trzeba słuchać i uczyć się na temat finansów od ludzi, którzy mają te finanse. Bo jest to matematyka. Finansów nie oszukasz. To jest matematyka pewna. Jeśli ktoś doszedł do pieniędzy, okej, mógł ktoś tam mieć, e, po prostu być w dobrym miejscu w odpowiednim czasie, nie? Ale takich osób jest bardzo mało. Znam tutaj mnóstwo osób. Dookoła moi wszyscy sąsiedzi to są milionerzy. Tutaj każda willa przynajmniej bańkę kosztuje.
Mam w Polsce wielu przyjaciół, młodych ludzi w wieku trzydziestu, czterdziestu, nawet dwudziestu paru lat, którzy są milionerami. I żaden z nich nie miał ani farta, ani nie urodził się w bogatej rodzinie, ani nie miał jakichkolwiek w ogóle plusów na starcie, a jednak poprzez swoją pracę, wytrwałość doszli po prostu do dużych pieniędzy. I wtedy warto słuchać takich ludzi. Takich ludzi, którzy właśnie doszli do tych większych pieniędzy, bo oni wiedzą, jak to zrobili. A nie kogoś, kto tylko powtarza jeszcze z czasów komuny jakieś tam zupełnie błędne przekonania. I pakuje ci do głowy blokady, które mogą sprawić, że przez całe swoje życie, pomimo tego, że może masz talenty, może mógłbyś się dorobić fajnych rzeczy, może masz na przykład szansę w biznesie coś osiągnąć, to nigdy w życiu tego nie osiągniesz, bo nawet nie spróbujesz, bo będziesz mieć po prostu w głowie wyprane, że nic się nie da. Punkt trzynasty. Ludzie biedni myślą, że wszystko wiedzą. No, że wszystko wiedzą. E, narzekają na swój los, oczywiście obarczają winą ludzi jakiś tam na zewnątrz i uważają, że po prostu się nie da, że po prostu to jest niemożliwe, nie? Że po prostu to jest niemożliwe. Czyli oni już wszystko wiedzą, wykorzystali już wszystkie swoje możliwości, bo skończyli podstawówkę i jakąś szkołę średnią, czy może jeszcze jakieś studia i po prostu nic więcej się nie da. Natomiast da się bardzo dużo. Da się bardzo dużo. Można się wielu rzeczy nauczyć. Tak naprawdę w większości rzeczy, które przynoszą nam pieniądze, uczymy się poza szkołą. Uczymy się na jakichś kursach, szkoleniach z książek, czy z, ze swojego własnego doświadczenia. Czy ze swojego własnego doświadczenia. I teraz, jeśli ty swoją edukację uważ- zamierzasz zakończyć yy, w momencie, kiedy kończy się edukacja tradycyjna, czyli na podstawówce czy liceum, to faktycznie no, małe masz szanse, że będziesz mieć jakiekolwiek umiejętności lepsze niż, nie wiem, ktoś, kto kopierowy sprząta albo wykonuje jakieś najprostsze, najprostsze prace, mało płatne. Natomiast jeśli ty zrozumiesz to podstawowe, że wiesz, że nic nie wiesz, nie? Że wiesz, że nic nie wiesz, czyli że wiesz, jak jeszcze wiele jest różnych rzeczy, których możesz się nauczyć, to zaczniesz się po prostu uczyć. No weźmiesz do ręki książkę, zaczniesz myśleć o jakichś kursach, o dodatkowych umiejętnościach, szkoleniach, gdzie później te rzeczy będą y, przynosić ci pieniądze. Czy to w twoim biznesie, czy jako właśnie samozatrudniony, czy gdzieś na etacie u kogoś. Będziesz mieć po prostu większe możliwości wytwarzać większą wartość dla innych ludzi i dzięki temu więcej zarabiać. Zarabiać. E, punkt czternasty. Ludzie biedni obwiniają innych za swoją biedę. No to jest ich ulubiony sport. Oczywiście, widzisz, wiele z tych punktów to są właśnie różnego rodzaju wymówki, nie? W jaki sposób zrzucić winę z siebie samego na innych ludzi? Na los, na szczęście pecha, na to, że się urodziłem w biednej rodzinie, albo na to właśnie, że to przez tych bogatych my jesteśmy biedni. Moi drodzy, tak jak znowu powtarzam, o ile w jakichś krajach właśnie trzeciego świata, gdzieś w Afryce, gdzie, gdzie są no tak skorumpowany jest rząd i, i wszelkie jakieś biznesy, że w ogóle człowiek biedny, no to nie ma tam szansy żadnej życia praktycznie, nie? I zarobienia jakichś większych pieniędzy, to naprawdę można zarobić bardzo dużo w Polsce. I wcale ludzie bogaci w tym nam nie przeszkadzają, wręcz przeciwnie, pomagają nam, bo to oni rozwijają właśnie te biznesy, oni inwestują w czyjeś biznesy, oni e, tworzą miejsca pracy, oni sprawiają, że gospodarka się rozwija i dzięki temu ty też na fali tego rozwoju możesz iść do przodu.
Więc obwinianie innych ludzi w ogóle za swoją biedę. No o ile oczywiście politycy mogą ci narobić problemów, tak? Robią głupie jakieś przepisy, wprowadzają jakieś głupie różne reguły, nie? O tyle akurat w danym kraju wszyscy mają te same zasady, nie? Wszyscy mają te same zasady, więc jeśli dziesięć tysięcy ludzi potrafiło zarobić milion w ciągu jednego roku, to pomyśl, ile zarobiło sto tysięcy nawet, nie? W ciągu jednego roku, co już jest fajnymi pieniędzmi. pieniędzmi. To jeśli ci ludzie potrafili, to znaczy, że to, to nie są czynniki zewnętrzne, które cię blokują w tym, tylko czynniki wewnętrzne, które są w tobie. Właśnie błędne przekonania, brak wiedzy, brak pewności siebie na przykład, do czego zaraz też przejdziemy, nie? Czy... Czy brak, brak no, jakichś konkretnych umiejętności po prostu radzenia sobie z tymi finansami. I to nie jest wtedy powód do tego, żeby płakać, żeby użalać się nad sobą, czy, no broń Boże, zwalać winę właśnie na innych ludzi. Pierwszym krokiem powinno być to, żebyś dostrzegł, okej, coś robiłem dotychczas źle. Coś robiłem źle z tymi pieniędzmi, więc w takim razie, skoro inni ludzie są w stanie zarabiać dużą kasę, są w stanie co więcej później tą kasę zatrzymać, czyli zaoszczędzić, odłożyć, mądrze zainwestować, to znaczy, że jest to możliwe do zrobienia. Czyli ja powinienem szukać w takim razie tego, co oni robią i zacząć powtarzać to, co oni robią, nie? Zacząć robić to samo, co oni robią i wtedy mam dużą szansę, że będę mieć takie same efekty jak oni. I to jest wtedy mądre myślenie, a nie użalanie się nad sobą, zwalanie winy na innych ludzi, hejtowanie ludzi, którzy do czegoś doszli. To do niczego nie doprowadzi, absolutnie do niczego nie doprowadzi. Więc e, punkt ostatni, punkt ostatni, no to jest takie słynne powiedzenie, które w Polsce no po prostu lata z lewa na prawo, że pierwszy milion trzeba ukraść. Że pierwszy milion trzeba ukraść. Ja nie wiem, skąd ludzie to wzięli, ale wzięło się to na, na pewno, no kto mówi, że jedyne pieniądze, co, co można zarobić, to można ukraść? No kryminaliści. Więc ktoś mógł to wyciągnąć jedynie na przykład z więzienia, e, tego typu przekonanie, bo tam tacy ludzie no, mogą mieć przekonanie, w więzieniu może panować przekonanie, że żeby pieniądze zarobić, to trzeba je ukraść. No bo tam są złodzieje, nie? Mogło gdzieś powstać wśród właśnie e, za czasów komuny, kiedy faktycznie no, utrudnione było zarabianie pieniędzy i człowiek musiał mieć jakieś tam układy, czy, czy robić jakieś wałki, szwindle, żeby właśnie dojść do dużych pieniędzy. Ale naprawdę w dzisiejszych czasach można zarobić ogromne pieniądze i wcale nie trzeba nikogo okradać. Tak jak powiedziałem, ja nie znam osobiście żadnej osoby, która by doszła do dużych pieniędzy okradając innych ludzi. Znam ludzi, którzy robili wałki, robili, okradali innych, ale oni przeważnie albo skończyli w pudle, albo po prostu nigdy nie doszli do jakiejś dużej kasy, bo tracili całkowicie reputację, trafili, tracili zaufanie ludzi i nikt z nimi nie chciał robić biznesu. Więc nie znam ani jednej osoby, która by ten pierwszy milion swój ukradła. I tak jak mówię, jeśli ktoś obraca się w jakimś środowisku recydywistów czy, czy, czy po prostu kryminalistów, no to może takie wnioski wyciągać. Natomiast jeśli ktoś coś takiego do tobie do głowy nałożył, to się pozbądź tego, bo jest to naprawdę no, mówienie jak to, że pierwszą dziewczynę trzeba zgwałcić, no. No dokładnie to sam, ten sam poziom myślenia.
Więc mam nadzieję, że tych piętnaście dzisiaj punktów dla ciebie jest, że te, te punkty będą dla ciebie właśnie wartościową, te, wartościowym zestawem wskazówek, żeby się zastanowić właśnie nad twoimi poglądami. Oczywiście, tak jak mówię, w niedzielę będziemy to rozwijać, bo na tych dwóch szkoleniach, moi drodzy, no dostaniecie mega wartościową wiedzę i z marketingu internetowego o trzynastej i o siedemnastej właśnie na temat zarządzania swoimi pieniędzmi. I będziemy sobie oczywiście te tematy rozwijać. Natomiast dzisiaj chciałbym od razu, moi drodzy, oczywiście, że pojawią się tutaj jakieś jacyś hejterzy i od razu będą blokowani, no bo niektórzy ludzie, tak jak mówię, oni są oporni, nie posłuchają w ogóle, o czym film jest, zobaczą od razu, że jest w tytule biedny czy coś i o, ja jestem biedny, nie, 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 ja jestem bogaty, bo mam ten słownik języka polskiego, biedny to znaczy człowiek, który nie ma pieniędzy na podstawowe swoje potrzeby. Czyli dużo jest takich ludzi, bo którzy są zadłużeni, zakredytowani chwilówkami, kredytami na trzydzieści lat i nie mają faktycznie pieniędzy na podstawowe potrzeby. I wtedy jak brakuje komuś pieniędzy, to nie trzeba hejtować właśnie innych, tylko zacząć coś zmieniać w swoim życiu. Zacząć zmieniać swoje przekonania, zacząć zmieniać swoje decyzje, które się podejmuje, zacząć zmieniać swoje działania i dzięki temu będziesz mieć inne zupełnie rezultaty, dobre rezultaty. Więc tego też wam życzę, moi drodzy. Staram się, tak jak mówię, uczyć was jak najwięcej tutaj z wielu różnych tematów, między innymi właśnie też z inteligencji finansowej. Więc do zobaczenia w niedzielę na tych dwóch szkoleniach. Mam nadzieję, że jeśli film ci się spodobał, to wrzucisz tutaj łapę w górę, żeby właśnie odwdzięczyć się za prawie pół godziny już chyba mojej tutaj pracy, chociaż jedną sekundą wciśnięcia łapki w górę. Też jeśli chcesz więcej takich właśnie materiałów otrzymywać, to subskrybuj kanał, bo wrzucam dla was tu regularnie filmy, przynajmniej dwa razy w tygodniu. No a na dzisiaj już się z wami żegnam, więc trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!